Eee, mam firmę i problem. Wyszły te nowe przepisy księgowe, ustawy, paragrafy. Strasznie to zawiłe i nie wiem, jak to interpretować. Pytam pana, bo pan zna się na przepisach, prawda?
Na przepisach tak, ale na beszamel.
A nie lepiej zapytać certyfikowanych księgowych? Zyskaj bezpłatne konsultacje z kontem firmowym w mBanku. Pytaj osobiście lub telefonicznie. mBank. Więcej dla firm. A teraz konto firmowe jest za zero złotych na zawsze.
Wszyscy mamy ulubione ubrania, dzięki którym czujemy się wyjątkowi, pewni siebie i nieustraszeni. Nivea Black and White z innowacyjną formułą pięć w jednym. Chroni Ciebie przed potem, a Twoje ulubione ubrania przed plamami. Numer jeden w Polsce. Nivea Black and White.
C I A prezentuje. Idealny fason dla każdego. Twoje dżinsy od osiemdziesięciu dziewięciu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Kupuj w C I A.
Bebilon Junior trzy po pierwszym roku życia to unikalna kompozycja składników dopasowana do rosnących potrzeb dziecka po pierwszym roku życia. Wspiera odporność, rozwój mózgu i rozwój poznawczy Twojego dziecka. Bebilon Junior trzy.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę. Philips Sonicare. Jak leniwiec radzi sobie z mroźną i długą zimą?
Jeszcze więcej śpi. Pan Materac wspiera takie rozwiązanie, a zimowe dni rozgrzewa promocjami. Teraz materace Hilding tańsze nawet o dwadzieścia procent. Sprawdź na w w w kropka pan materac kropka p l i w salonach w całym kraju.
Łupież. Niewiele osób wie, że jego najczęstszą przyczyną są grzyby z rodzaju drożdżaków. Jest ich wiele rodzajów. Sięgnij po Zoxin Med. Szampon leczniczy Zoxin Med zwalcza aż jedenaście rodzajów grzybów. Którykolwiek z nich zaatakuje skórę twojej głowy, Zoxin Med będzie właściwym rozwiązaniem. Możesz zapomnieć o łupieżu. Zoxin Med. Twój lek na łupież. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Faktem jest, że Pyralgina ma zarejestrowane wskazanie na silny ból, dlatego warto mieć ją w pogotowiu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na ten duszący kaszel i na ten mokry. Bronchosol działa na każdy rodzaj kaszlu, na każdym etapie infekcji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sięgnij po Bronchosol.
A co tu leci?
To, na co masz ochotę. Na okrągło. Nie przegap rewolucji. piętnaście nowych kanałów T V N. Bez opłat dla wszystkich w playerze.
Przekop szafę, sprzedaj rzeczy i spełnij swoje marzenie.
Nowa ja. Czyli chcesz zaszaleć? Tak. Doceniajcie swoje skarby.
Skarby z szafy. W piątek o szesnastej pięćdziesiąt pięć w siódemce.
Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, eliminuje.
Szansa jest tylko jedna. Hotel Paradise. Nowy sezon. Od czwartego marca w siódemce.
Batman musi wrócić. Wróciłeś, by umrzeć ze swoim miastem.
Tom Hardy, Christian Bale. Mroczny rycerz powstaje. W sobotę o dwudziestej w siódemce.
Kasiu, połóż smoczka na poduszce, proszę.
Kasia jest wcześniakiem.
Idź do przodu, podeprzyj się.
Codzienność Kasi to intensywna, wielopłaszczyznowa rehabilitacja. Codzienna walka o zdrowie.
Prostuj plecy. Brawo.
Wysyłając S M S, pomagacie Państwo podopiecznym Fundacji T V N. Pomagajmy, bo warto pomagać.
Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Kiedy mój Tadzio zaczyna chorować, nie czekam, aż infekcja się rozwinie. Od razu sięgam po odpowiedni lek. Wybieram Lipomal. Syrop z wyciągiem z lipy przeznaczony do stosowania w pierwszej fazie infekcji. Lipomal to bezpieczne rozwiązanie, które wspomaga w kaszlu, przeziębieniu i w stanach gorączkowych.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
Gdy za oknem zawierucha, cierpi na tym nos malucha. Słychać już sapanie noska. Mamę więc wypełnia troska. Aromactive przecież mamy. Do piżamki przyklejamy. Aromactive, plaster mały. Wnet uwalnia zapach cały. I troskliwie nos otacza. Lekki oddech szybko wkracza. Uratować nos i noc może tylko plastra moc. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski.
Grypa? Już jest Gripex Duo. Jedyna taka tabletka dwa w jednym. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na atak migreny sprawdzonym rozwiązaniem są silne leki z grupy tryptanów. Do tej pory dostępne na receptę. Ale teraz jest Dezamigren. Tryptan dostępny bez recepty.
Dezamigren leczy bóle głowy związane z ostrymi napadami migreny już po trzydziestu minutach. Dodatkowo Dezamigren zwalcza nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Bez migreny, bez recepty.
Każda dawka biostyminy to dodatkowe zasilenie układu odpornościowego. Zwiększa ilość przeciwciał, które likwidują wirusy. Biostymina. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Łupież. Niewiele osób wie, że jego najczęstszą przyczyną są grzyby z rodzaju drożdżaków. Jest ich wiele rodzajów. Sięgnij po Zoxin Med. Szampon leczniczy Zoxin Med zwalcza aż jedenaście rodzajów grzybów. Którykolwiek z nich zaatakuje skórę twojej głowy, Zoxin Med będzie właściwym rozwiązaniem. Możesz zapomnieć o łupieżu. Zoxin Med. Twój lek na łupież. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kto mnie zaprowadzi do przedszkola, jak nie ty?
Nikt oprócz pani tego nie zrobi.
Tylko ty potrafisz o mnie zadbać.
Podobno nie ma ludzi niezastąpionych. Chcę dbać o zdrowie, więc mam niezastąpiony środek na odporność. Rutinacea Max D trzy z podwójną dawką rutozydu, witaminy C i dwoma tysiącami jednostek witaminy D.
Wiedziałem, że można na pani polegać.
Jak na Rutinacea Max D trzy.
Rutinacea Max D trzy. Odporność na potęgę. Teraz nowość. Rutinacea Max D trzy plus czosnek. Wspierająca odporność i układ oddechowy.
Chcesz coś dobrego na zatoki? Renopuren Zatoki Hot. Wystarczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz korzystnie wpływa na komfort oddychania. Dobre? A do tego Renopuren wspomaga odporność i utrzymanie zdrowych zatok. Zawiera wyciągi roślinne, witaminę C i cynk. Suplement diety Renopuren. Dla zdrowych zatok. Dostępny także Renopuren Zatoki Hot. Bez cukru.
Tak radośnie się rośnie, a to co jemy ma znaczenie już od najmłodszych lat. Dlatego sięgając po obiadki Bobowita ze składnikami w stu procentach naturalnego pochodzenia, wspierasz prawidłowy rozwój swojego dziecka.
Nie.
Bobowita, tak radośnie się rośnie.
Przepis na prawdziwe spaghetti bolognese.
Polonezę. Ja robię polonezę.
Sztuka kulinarna nie zna takiego pojęcia.
Najpierw boczek.
Jaki boczek? Najpierw smażymy selera.
Seler? Ble.
Droga pani, najważniejsze to passata.
Mm. Pudliszki.
Z najlepszych pomidorów.
Pudliszki.
Passata.
Mm. Pudliszki. Smaczne i kropka.
A smak innych potraw podkręcaj koncentratem Pudliszki, tak jak lubisz.
Daj mi coś pysznego. Daj Sheba. Opór jest daremny. A teraz wypróbuj wykwintne dania Sheba w tackach.
Czy jesteś gotowa na zupy Hortex? Bo one są gotowe na wszystko. Z najlepszych warzyw prosto z pola. Dodaj to, co lubisz. Boczek do jarzynowej, śmietanę do ogórkowej, natkę do pieczarkowej. Proszę. Zupy Hortex. Gotowe na wszystko.
Na program zaprasza jego sponsor Biofarm, producent leku Noctis Noc na problemy ze snem.
Sponsorem programu jest producent Polopiryny Kompleks, leku na objawy przeziębienia i stan zapalny.
Sponsorem programu jest producent tabletek Gripex Max i saszetek Gripex Hot Max, leków na objawy przeziębienia i grypy.